Ciężko tak naprawdę znaleźć chociaż jedną osobę, która wie, co to jest bitcoin i wspiera tą ustawę. To jest naprawdę bardzo trudne. Nie ma żadnej strony, która by twierdziła, że ta ustawa ma jakikolwiek sens. K N F, Komisja Nadzoru Finansowego, jest niezwykle dziadowską instytucją. Ona nie potrafi funkcjonować na nowoczesnym rynku. Jest to instytucja, która zajmuje się od lat tępieniem kryptowalut. Wszyscy znamy akcje medialne K N F-u, gdzie finansował w telewizjach publicznych, w różnych gazetach akcję zniechęcającą Polaków do inwestowania w kryptowaluty. Obecnie jest tak, że niestety bitcoin i szerzej kryptowaluty tak naprawdę dąży się do tego, żeby one się wpasowały w zastany rynek finansowy. A idea była inna, my mieliśmy przeprowadzić rewolucję, czyli my mieliśmy zmienić rynek finansowy, a nie tak okroić bitcoina i kryptowaluty, żeby pasowały do systemu finansowego. No ideologicznie jest to droga w złą stronę, że tracimy pewne narzędzie w walce z przeciwnikiem, jakim jest wszechogarniająca władza. Rynek kryptowalut nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądał docelowo. Nie istnieje sposób bezpiecznego przechowywania kryptowalut, który by mm, był dostępny dla większości społeczeństwa. To moim zdaniem jest to droga donikąd i długoterminowo tracimy przewagi bitcoina, które, dla których tak naprawdę ten bitcoin powstał. Wydaje mi się, że to być może, a raczej na pewno mogłoby spowodować, że w krótkim terminie te wzrosty, na które tak bardzo wszyscy liczą, byłyby mniejsze. To prawda, jestem tego świadomy.
Cześć, jesteśmy na warszawskiej edycji konferencji Invest Cuffs, a wraz ze mną w studiu telewizji biznesowej jest dziś Tomasz Mentzen z firmy Bitomat. Witam Ciebie, Tomku.
Cześć.
Dziś rozmawiać będziemy dużo na temat regulacji, na temat ustawy, która wstrząsnęła właściwie polską branżą kryptowalut. Natomiast chciałem zacząć troszkę inaczej, chciałem zacząć trochę bardziej pozytywnie. No i złożyć na właściwie Twe ręce gratulacje, bo Polska awansowała, wyprzedziła Singapur i awansowała na piąte miejsce na świecie pod względem ilości bitomatów w naszym kraju, więc to jest, myślę, że ogromny sukces, do, do którego Wy jako firma przykładacie ogromną cegiełkę. I powiedz proszę, jakie są plany na kolejne miesiące, kolejne lata, dalsza aktywna ekspansja?
No, będziemy próbować. Oczywiście wszystko zależy od regulacji, ponieważ naszą ideą jest, żeby móc dostarczać możliwość sprzedaży i, za, i, i kupna kryptowalut w sposób anonimowy. To jest jakby to, to, to stało w fundamentach naszej, naszej działalności. Zobaczymy. Mamy nadzieję, że, że będziemy mogli działać dalej w Europie i rozwijać się na inne kraje, ale, ale jak będzie, to to zależy od tego, co regulatorzy postanowią.
No właśnie, jeśli chodzi o regulację, to Sejm przegłosował ustawę implementującą europejską regulację MiCA.
No i zrobił to w dość kontrowersyjny sposób, dlatego że nie przyjęli tej, posłowie nie przyjęli tej ustawy w takiej formie minimum, jak ona powinna być, tylko rozbudowali ją kilkukrotnie. Czy twoim zdaniem to jest ruch w dobrą stronę, czy zmierzamy ku wielkiemu przeregulowaniu, które zdusi innowacje w kraju?
Nie nazwałbym tej ustawy kontrowersyjnej. Wydaje mi się, że ona nie wzbudza żadnej kontrowersji, ponieważ jest y, absolutnie jasne, że jest ona po prostu błędna. Jakby nie ma, dru- nie ma żadnej strony, y, która by twierdziła, że ta ustawa ma jakikolwiek sens poza K N F-em. Nawet posłowie, którzy za nią głosowali, nie mają na jej temat nic do powiedzenia, więc nie ma strony, która uważa, że ta, że ta ustawa się do czegokolwiek nadaje, więc nie ma kontrowersji. Jest jasne stanowisko mówiące, że, że ona właśnie, tak jak powiedziałeś, zdusi cały rynek krypto. Tak jak wspomniałem, ustawa ta została przygotowana i napisana przez K N F, czyli Komisję Nadzoru Finansowego. Jest to instytucja, która zajmuje się od lat, oprócz nadzorem nadzoru rynku finansowego, zajmuje się tępieniem kryptowalut. Wszyscy znamy akcje medialne K N F-u, gdzie finansował w telewizjach publicznych, w różnych gazetach akcję zniechęcającą Polaków do inwestowania w kryptowaluty. K N F nadzoruje banki, którym niejako nieoficjalnie każe zamykać konta bankowe wszystkim firmom, które parają się handlem kryptowalut. Też myślę, że wielu naszych widzów miało też problem z bankiem, który blokował mu na przykład różne przelewy na, na giełdy kryptowalut, więc jakby K N F ma stanowisko jednoznacznie antykrypto. No i K N F przez, przez K N F de facto został uznany za tą instytucję, która ma regulować rynek kryptowalut w Polsce, ma nadzorować rynek kryptowalut w Polsce, więc wydaje się dość jednoznaczne, że, że po prostu ten rynek zostanie całkowicie zaduszony.
No i właśnie, jeżeli K N F miałby nadzorować rynek kryptowalut, twoim zdaniem nie K N F. Jeżeli nie K N F, to kto? Czy powinna powstać nowa instytucja? Jeżeli tak, to kto miałby ewentualnie wchodzić w skład, w jej skład? Czy wychodzisz z założenia, że w ogóle rynek nie powinien być regulowany?
Hmm, znaczy, no tak.
Znaczy, no tego nie obejdziemy.
Znaczy, to zależy. To może najpierw jak powinno być idealnie. No to idealnie uważam, że nie powinien być y, ten rynek w ogóle regulowany na ten moment, dlatego że jest po prostu za wcześnie. W sensie y, rynek kryptowalut nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądał docelowo. Y, Wydaje się, że rynek nie do, jeszcze nie wypracował rozwiązań wewnętrznie, które by powodowały, że kryptowaluty mogą stać się naprawdę popularne, że adopcja będzie naprawdę szeroka. Na przykład nie mamy, nie istnieje sposób bezpiecznego przechowywania kryptowalut, który by mm, był dostępny dla większości społeczeństwa. Takie mechanizmy się nie wypracowały w żaden sposób. Czyli jeżeli teraz uregulujemy na przykład wielkie podmioty po to, żeby ludzie mogli trzymać te kryptowaluty w wielkich podmiotach, żeby to bezpiecznie można było robić, no to wtedy dojdziemy do sytuacji, w której nigdy nie powstanie zapotrzebowanie na bezpieczny self-hosting swoich własnych, self-custody swoich własnych yy, kryptowalut, I one zawsze już będą głównie przetrzymywane właśnie na giełdach, w bankach. W sensie to będzie stan, do którego dojdziemy. Moim zdaniem jest to błędny stan. Nie chciałbym, żeby, żeby w przyszłości tak to wyglądało. Ja bym wolał, żeby ten rynek rozwijał się nawet wolniej, żeby nie płynęły do niego największe kapitały, jakieś yy, spółki, E T F-y, tego typu rzeczy, ale żeby on zajmował się prawdziwą adopcją kryptowalut takimi, jakimi one są, takimi, jak zostały zaplanowane. Czyli żeby to był faktycznie ten peer-to-peer yy, money, a nie pieniądze trzymane na zapisie bankowym. To jest jakby moja opinia. Wydaje mi się, że yy, to być może, a raczej na pewno mogłoby spowodować, że w krótkim terminie te wzrosty, na które tak bardzo wszyscy liczą, byłyby mniejsze. To prawda, jestem tego świadomy. Natomiast wydaje mi się, że to by pozwoliło, czyli ta adopcja pośród ludzi prawdziwego bitcoina, a nie jakiegoś zapisu cyfrowego w banku, że to by doprowadziło właśnie do prawdziwej adopcji, do prawdziwej zmiany na rynkach finansowych, bo obecnie jest tak, że niestety bitcoin i szerzej kryptowaluty tak naprawdę dąży się do tego, żeby one się wpasowały w zastany rynek finansowy. A idea była inna, my mieliśmy przeprowadzić rewolucję. Czyli my mieliśmy zmienić rynek finansowy, a nie tak okroić bitcoina i kryptowaluty, żeby pasowały do systemu finansowego. Uważam, że no ideologicznie jest to droga w złą stronę, że tracimy pewne narzędzie w walce z przeciwnikiem, jakim jest wszechogarniająca władza. Nie chcę, żeby to brzmiało zbyt y, za dużą teorię spiskową tutaj robić, natomiast no, prawda jest taka, że ucisk fiskalny, ucisk inwigilacyjny jest coraz większy na świecie. Dodruk pieniądza jest coraz większy. Kryptowaluty miały być przeciwwagą do tego, a i, i tylko że sytuacja, w jakiej to się, jakby strona, w którą to się wszystko rozwija, no trochę, no, no, no jakby tak jak mówię, dostosowujemy kryptowaluty do tradycyjnego rynku i tak jak nie lubimy systemu bankowego dlatego, że nie mamy pełnej kontroli nad naszymi pieniędzmi, nie możemy przesyłać odpowiednich środków tak jak chcemy, bank zadaje nam masę pytań podczas otwarcia konta, podczas przelewu i tego typu rzeczy, no to jeżeli kryptowaluty zostaną wchłonięte przez system bankowy i wszyscy będą je trzymać na koncie w banku, to do kryptowalut będą się odnosić dokładnie te same zasady co do fiatu. Moim zdaniem jest to droga donikąd i długoterminowo tracimy przewagi bitcoina, które, dla których tak naprawdę ten bitcoin powstał.
Tylko czy jeżeli ten mm, kierunek, w którym zmierzamy, będzie wyglądał w, tak jak teraz, w sensie tak jak ty mówisz, że zmierzamy w kierunku, w którym kryptowaluty będziemy mogli przechowywać w bankach.
Na przykład, tak.
Tylko czy jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, czy to nie stworzy pewnych ryzyk? No bo banki będą w stanie wtedy w jakiś sposób zarządzać kryptowalutami i czy to nie rodzi przestrzeni do tego, że nagle realnie na rynku pojawi się więcej kryptowalut niż fizycznie istnieje, no tak jak jest z pieniądzem.
No dokładnie tak. Dokładnie tak. Rezerwa cząstkowa jest do zrobienia na bitcoinie. Oczywiście. Jest to trudniej zrobić, dlatego że bitcoiny wszystkie można policzyć i w ogóle śmiesznie by było, jakby kiedyś banki e, musiały zrobić podsumowanie wszystkich swoich e, tych asetów i by wyszło, że jest na świecie pięćdziesiąt milionów bitcoinów, no bo tak, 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 tak mogło wyjść.
No, no nierealne.
To, to w, nie, no to jest realne, bo jeżeli banki będą to odpowiednio wszystko księgować, tak jak księgują pieniądze fiat, no to, to może się zdarzyć, że tak naprawdę deklarują, że mają ich więcej niż w rzeczywistości posiadają. To to na przykład, jakby to jest możliwe, to nie jest ten stan, do którego ja bym chciał dążyć, nie?
I kredyty w bitcoinach.
W sensie dlatego wydaje mi się, oczywiście to też nie jest tak, że chciałbym komukolwiek zakazać trzymać swoje bitcoiny na kontu, na koncie w banku, jakby ma do tego pełne prawo, natomiast wydaje mi się, że dużo lepiej by było dla świata, yy, gdyby bitcoin najpierw zdobył większą adopcję, gdyby najpierw ludzie go bardziej zrozumieli, gdyby ludzie chcieli go, chcieli z niego korzystać, chcieli go przechowywać na własnych portfelach, byłaby technologia, byłyby spo-, sposoby użycia go, żeby to było faktycznie wygodne i bezpieczne, bo teraz jest to, powiedzmy, dyskusyjne, jest to bardzo trudne. Umówmy się, mm, wytłumaczenie komuś niezaznajomionego z-, mu z technologią, co ma tak naprawdę z tym bitcoinem zrobić, jakie seed phrase'y i tak dalej, jest to zbyt skomplikowane. Na ten moment jest to za trudne. E, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to jest obiektywnie zbyt trudne i tego się nie da zrobić, i trudno, i zachęcamy ludzi do tego, żeby trzymali tego bitcoina na koncie bankowym, czy jednak walczymy i staramy się znaleźć sposób na ułatwienie tej adopcji, ale tak, żeby go, żeby bitcoina nie zniszczyć, bo być może da się tak zrobić, być może jakieś, nie wiem, zdecentralizowane banki, to jest możliwe, w sensie być może jakaś przetrzymywanie I D w sposób zdecentralizowany, żeby to, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że człowiek legitymuje się dowodem osobistym w banku i ma dostęp do swoich środków. Być może można zrobić coś podobnego, tylko jeszcze nikt na to nie wpadł w przypadku kryptowalut. Być może, nie mówię, że się da. Na ten moment nie wiemy, jak to zrobić, nie ma czegoś takiego, nie ma rozwiązań, które by potrafiły, tak jak wspomniałem, które by dały, pozwoliły ludziom korzystać z kryptowalut bez y, tych regulowanych instytu-, instytucji. Moim zdaniem lepiej by było dla, dla świata, gdyby najpierw jeszcze byśmy powalczyli trochę o te rozwiązania, a dopiero później y, do, doszłyby banki y, do tej gry. Ale no rozumiem, że świat zadecydował inaczej, jakby przyjmuję to do wiadomości, też nie ma co się kłócić z rzeczywistością, to, to generalnie <laughs> źle wychodzi. Dlatego no mamy tą mikę. Europa, Unia Europejska ją uchwaliła, więc musimy niestety się dostosować, bo raczej nie uda się przekonać polskich polityków i polskiego społeczeństwa, żeby wyjść z Unii Europejskiej, bo mika. Więc jakby nie mamy wyjścia, musimy się do niej do, dostosować. I tutaj odpowiadając na twoje pytanie, tak, uważam, że powinien powstać niezależny urząd, który by regulował w ogóle branżę fintechów, nie tylko kryptowaluty, dlatego że K N F, Komisja Nadzoru Finansowego, jest niezwykle dziadowską instytucją.
Ona nie potrafi funkcjonować na nowoczesnym rynku. I to jakby to, to, to są, są twarde dane, na przykład są raporty, jakiś tam urząd do nadzoru nad właśnie K N F-em i jego podobnym instytucjom w Europie wydał taki raport, gdzie opisał właśnie, jak tego rodzaju instytucje w Unii Europejskiej sobie radzą z wydawaniem podobnych licencji do tej właśnie mikowskiej. No i w tym raporcie są takie tab- jest taki wykres, to jest bardzo fajnie to wygląda, jest taki wykres, gdzie jest pokazane, ile miesięcy trwa w danym kraju rozpatrzenie tego rodzaju wniosków właśnie. I tam są, zaczyna się to od trzech miesięcy, kończy na, piętna-, na chyba dwanaście miesięcy plus. I dwanaście miesięcy plus jest tylko Polska i Portugalia, a tak naprawdę w Polsce jest ponad dwadzieścia tych miesięcy, ponad dwadzieścia cztery nawet, więc jakby my się nawet na skali nie mieścimy, nie? W tym, tym to jest po prostu, ja, jakby ktoś o tym pomyślał, ktoś chce założyć innowacyjną, nową firmę w sektorze kryptowalut i musi ponad dwa lata czekać na wydanie licencji. Przecież to jest absurdalne, jakby nikt normalny o zdrowych zmysłach nie będzie się starał o tego rodzaju licencję w K N F-ie, który wydaje tą licencję ponad dwa lata, a rekordziści czekają nawet cztery lata. To się po prostu, to, to jest po prostu coś nie do wyobrażenia. To, to, że to tak funkcjonuje, jest olbrzymim skandalem. K N F-u wydaje się, że się nie da zmienić. Szefem K N F-u jest powołany przez Mateusza Morawieckiego, więc to oczywiście PiS też ma swój udział. Pan Jastrzębski i on nie ma jakby, w sensie on jest nieodwołalny, go się nie da odwołać jeszcze przez trzy lata, więc jakby no, K N F-u się nie da zmienić. Zresztą pan Jastrzębski jest bardzo dumny z tego, w jaki sposób funkcjonuje i nienawidzi kryptowalut, mówi o tym oficjalnie. Więc no, K N F trzeba, K N F-u nie zmienimy, więc trzeba zmienić K N F na coś innego. Jakby nie ma, nie ma, nie ma innej możliwości. To też jest ważne, że w Polsce, bo to, że długo wydaje licencję, to jest jedna, licencję elektronicznego pieniądza K N F wydał jedną tylko, masę firm z Polski, z polskim kapitałem firma Zen, być może kojarzona.
Tak.
Podejrzewam, że jeżeli ktoś wpłacał pieniądze na Binance z Polski, to przypuszczalnie korzystał z firmy Zen. Firma Zen to jest polski kapitał, ale licencję ma na Litwie czy na Łotwie, nie pamiętam. No, a, no, oczywiście nikt oficjalnie tego nie powie, no bo, bo, ale można się tylko domyślać, dlaczego na przykład właśnie firma poszła do kraju, który wydał siedemdziesiąt pewnych licencji, a w Polsce jest tylko jedna taka licencja. No ciekawe dlaczego. Dlaczego masę osób, które mogłoby pracować w Polsce i płacić podatki w Polsce, firma mogłaby płacić po, po, podatki w Polsce, nie zdecydowali się na, na, na Litwę czy Łotwę, już nie pamiętam. No właśnie dlatego, że z K N F-em się po prostu nie da współpracować z nowoczesnymi pro-, w nowoczesnych projektach. Jest to absolutnie przerażające, dlatego trzeba powiedzieć jasny, dać, dać sygnał dla rynku, że Polska się otwiera na, na innowacje, na fintechy, Jasno powiedzieć, że jest nowy urząd, w którym zgadzamy się na większy poziom ryzyka, w którym zgadzamy się na to, że może coś nie wyjść. Oczywiście to nie znaczy, że wolno okradać ludzi, ale zgadzamy się, że pomysł biznesowo może na przykład nie wypalić, bo to jest też jedna ciekawa rzecz, że K N F w swojej y, urzędniczej głowie, tak to nazwijmy, nie wyobraża sobie sytuacji, w której y, użytkownicy na przykład tracą pieniądze swoje, tracą pieniądze, które mieli na giełdzie. Oni sobie tego nie wyobrażają, to jest absolutnie niedopuszczalne. Ale umówmy się, no kurczę, jeżeli giełda przy, może przetrzymywać y, nawet miliony bitcoinów powiedzmy, no to ona może je stracić, w sensie to się fizycznie może wydarzyć. Nikt nie ubezpieczy, w sensie są takie kwoty kryptowalut, których się już nie da ubezpieczyć. Y, I to się fizycznie może wydarzyć. I to powoduje paniczny strach w K N F-ie. Oni nie są w stanie znieść takiego ryzyka, yy, więc no, należy ich wymienić, należy stworzyć nową instytucję, która yy, myślę, żeby na pewno zachęciła masę inwestorów do inwestowania właśnie, właśnie, yy, właśnie w Polsce. Nie?
No, a co czeka rynek kryptowalut w najbliższym czasie? No bo branża domaga się, żeby prezydent ustawę zawetował. I teraz załóżmy, że on ją zawetuje.
Tak, powstał na...
Rzeczywiście, czy będzie szybko procedowana nowa ustawa, czy mamy się przygotować na to, że okres przejściowy minie, w Polsce nie będzie ustawy implementującej MiCę, czyli teoretycznie działanie w branży będzie nielegalne, ale z drugiej strony kar z tytułu też, tego tytułu też nie będzie.
Tak, będzie ciekawa sytuacja, bo Sejm przyjął tą ustawę, natomiast ona poszła do Senatu i Senat dodał swoje poprawki, kompletnie bzdurne, drobne zmiany. Co to, jedyne, co to spowoduje, to to, że piątego listopada znowu Sejm się będzie musiał zajmować tą ustawą i dopiero jak wtedy Sejm przyjmie lub nie te poprawki Senatu, to nie ma żadnego znaczenia, dopiero wtedy prezydent będzie mógł zawetować. I teraz tak, to będzie pewnie jakoś, jeżeli zawetuje, oczywiście na to liczymy, też się pojawił apel branży, gdzie w zasadzie wszystkie firmy kryptowalutowe są za wetem. Ciężko tak naprawdę znaleźć chociaż jedną osobę, która wie, co to jest bitcoin i wspiera tą ustawę. To jest naprawdę bardzo trudne. Yy, Więc cała branża absolutnie jest przeciwko. No i co się stanie? No tutaj są projekty ustaw. Konfederacja zgłosiła do tej ustawy, która, która była procedowana, sto siedemdziesiąt poprawek, więc jakby, jakby te wszystkie poprawki po prostu nałożyć na tą ustawę, to ona byłaby w miarę okej, więc przygotowanie i złożenie ustawy jako takie nie jest problemem. Problemem jest to, że taka ustawa musi mieć większość, bo to, że prezydent zawetował, to fajnie, ale musimy zbudować większość, więc jeżeli się pojawi na horyzoncie jakaś możliwa większość, czyli pewnie no PiS pewnie byłby po naszej stronie, wyjątkowo w tej sprawie, no i kogoś z tej bandy czworga w koalicji trzeba by namówić. Jeżeli się to uda, jeżeli się uda taką polityczną pracę wykonać, no to wtedy będzie można złożyć projekt zgodny, powiedzmy, z tą, z tą większością. No i, i, i wtedy będzie ustawa. Natomiast jeżeli się nie uda tej politycznej większości znaleźć, to tak, będzie sytuacja, gdzie od czerwca przyszłego roku krypto, handel kryptowalutami w Polsce będzie de, de jure i de facto nielegalny, dlatego że nie będzie istniał urząd, w którym będzie się można za, w którym będzie się można zarejestrować. Co prawda firmy zagraniczne będą mogły działać w Polsce, ale polskie firmy nie będą mogły działać w Polsce. Natomiast y, MiCA y, mówi, że coś jest nielegalne i że nie można działać bez licencji. Natomiast kary, sankcje za nielegalne działanie powinny być w ustawie, już w rządzie, już krajowej. A skoro tej ustawy nie będzie, to tak naprawdę działanie będzie nielegalne, ale niesankcjonowane. Więc teoretycznie firmy będą mogły działać nielegalnie, skoro nie ma żadnych kar. Nie wiem, myślę, że co odważniejsi będą działać. No.
Pytanie, czy w przyszłości prawo nie zacznie działać wstecz, jak już ustawa się pojawi.
To wszystko jest możliwe. Skoro było, mo, można było zmieniać prawo za pomocą konferencji prasowych, to podejrzewam, że działanie prawa wstecz jest również w zasięgu naszych rządzących. Natomiast no ciężko, naprawdę będzie, będzie niejasność prawna, ale jestem absolutnie przekonany, że jakby to nie nasza wina, w sensie, że to, że jakby ustawa tak zła, jaka jest teraz do, do podpisania, powiedzmy, ona nie rozwiązuje żadnego problemu tak naprawdę. Jedyny, kto zyskać na tej ustawie tak złej, to mogą jedynie banki i duże instytucje płatnicze, które już funkcjonują w Polsce, bo one by mogły w miarę łatwo uzyskać taką licencję na handel kryptowalutami, czyli firmy, które dotychczas nie działały w tej branży, dostałyby szybką ścieżkę do tego, żeby funkcjonować i one już są w jakiejś relacji z tym K N F-em, więc jakieś podstawowe produkty mogłyby dostarczać, tak. Natomiast cała branża, ca-, wszyscy ci ludzie, którzy ten rynek tak naprawdę zbudowali, którzy tak naprawdę wiedzą, czym są te kryptowaluty i no, no, jakby zdobyli, zatrudniają też masę, masę pracowników, ci wszyscy by odpadli. Zostaliby tylko tak naprawdę nowi gracze, wielki kapitał i tego typu, tego typu podmioty.
No to trzymajmy jednak kciuki za prezydenckie weto i za to, żeby udało się tą większość w Sejmie znaleźć. Jednak przegłosować już nową, poprawioną, lepszą wersję Miki. Moim i waszym gościem był Tomasz Mentzen.